Cześć ciekawscy! Jeśli ktoś z Was ma dzieci, albo młodszych kuzynów czy rodzeństwo, to są szanse, że słyszeliście, jeśli nie oglądaliście, o Psim Patrolu. Ta bajka o dziesięcioletnim chłopcu i jego grupie szczeniąt ratowników podbiła cały świat i sprawiła, że dzieci na całym globie pokochały pieski. I chociaż przede wszystkim jest to po prostu animacja dla dzieci z żartami, z których maluchy mogą się pośmiać, to dlaczego program znalazł się pod ostrzałem krytyki, która skumulowała się w ubiegłym roku? Biorąc pod uwagę, że wiele dzieci normalnie oszalało na punkcie tej bajki, w jaki sposób ten program i jego twórca skorzystali na nim finansowo? Co wiemy o pełnometrażowym filmie, który właśnie gości na ekranach kin, a w którym w oryginalnej wersji głosu zwierzakom użyczają między innymi Kim Kardashian, Jimmy Kimmel i Dax Shepard? Dlaczego obsada spotkała się z krytyką? I czy w serialu są jakieś negatywne przekazy podprogowe? Zostańcie z nami do końca, by dowiedzieć się wszystkiego, co ważne o tej bajce, ale zanim przejdziemy dalej, nie zapomnijcie dać nam kciuka, włączyć powiadomienia i zasubskrybować naszego kanału, by być na bieżąco z najgorętszymi plotkami o celebrytach i nie tylko. Zanim przejdziemy do wszystkich rzekomo negatywnych rzeczy związanych z bajką, dowiedzmy się nieco więcej o jej początkach. Serial animowany został stworzony przez Keitha Chapmana, który wcześniej pracował nad projektowaniem postaci dla Muppetów i przy innych popularnych programach dla dzieci, takich jak Bob Budowniczy czy Fifi. Animacja sprodukowana przez Spin Master Entertainment, a w Stanach Zjednoczonych miała swoją premierę na Nickelodeon dwunastego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku. W Polsce natomiast zadebiutowała czwartego listopada dwa tysiące trzynastego na antenie Nickelodeon Polska. Jeszcze przed premierą wszystko, od imion szczeniąt przez wielkość po rasy, było dokładnie omawiane i podczas gdy w oryginalnym zarysie Chapmana sierść zwierzaków była szczegółowo widoczna, ostatecznie projekt postaci został uproszczony na bardziej bajkowy. Ale co takiego jest w tej serii, że dzieci się w niej zakochały? Z założenia bajka skupia się na młodym chłopcu o imieniu Ryder, który przewodzi ekipie psów poszukiwawczo-ratowniczych, które nazywają siebie, tak zgadliście, Psim Patrolem. Każdy piesek ma określony zestaw umiejętności, które są oparte na zawodzie służb ratowniczych, jak strażak, policjant lub pilot lotnictwa i razem z chłopcem pracują nad ochroną społeczności nadbrzeżnej miasta przygód. Obok dziesięcioletniego Rydera czworonożnymi bohaterami są Chase, owczarek niemiecki policjant, Marshall, dalmatyńczyk strażak, Skye, pilotka rasy Cockapoo, Rocky, mieszaniec sznaucera i terriera szkockiego, który jest złotą rączką, Zuma, labradorka będąca ratownikiem wodnym i Rubble, bulldog, który pracuje na budowie. W ciągu ośmiu sezonów, które zostały już odnowione na dziewiąty, do grupy dołączyło więcej postaci, ale nie wszystkich będziemy wymieniać w tym filmie. Niektórzy z Was na pewno zauważyli, jak wielkim fenomenem stała się ta animacja i że przyniosła ona jego twórcy pewne pozytywne korzyści finansowe. Widząc, że Keith Chapman mieszka w Monako i jeździ sportowym samochodem marki Aston Martin, co roku zbierając miliony tantiem z przygód szczeniąt, które narysował w dwa tysiące jedenastym roku, a które pokazywane są w ponad stu sześćdziesięciu krajach i mówią w ponad trzydziestu językach, można śmiało powiedzieć, że serial odniósł naprawdę ogromny sukces.
Zgodnie z artykułem magazynu Bloomberg w dwa tysiące osiemnastym roku Nielsen i Viacom oszacowali, że ta animacja wygenerowała około siedem miliardów dolarów globalnej sprzedaży detalicznej, z czego szacunkowo trzysta milionów dolarów każdego roku pochodzi z samej sprzedaży autoryzowanych zabawek. Nie powinno to dziwić, ponieważ skoro dzieci uwielbiają tę bajkę, stworzono wokół niej mnóstwo towarów, począwszy od zabawek, przez ubrania, po pudełka na lunch, kolejkę w parku tematycznym Nickelodeon Universe, aż po show na żywo z trasą koncertową. Jednym słowem wszystko, co dziecko może chcieć, a na co rodzice wydadzą pieniądze, by uszczęśliwić swoje pociechy. Bajka, jak i powiązane z nim produkty otrzymały wiele różnych nagród i nominacji od różnych stowarzyszeń i na wielu festiwalach branżowych, choćby Canadian Screen Awards i Daytime Creative Arts Emmy Awards. Taka popularność animacji sprawiła, że wielu zaczęło zastanawiać się, co decyduje o jej sukcesie. Liczni eksperci sugerują, że może to być fakt, iż głównymi bohaterami są szczenięta, a które małe dziecko nie chciałoby takiego na własność. Nie zapominając o tym, że od czasów mega popularnej ulicy Sezamkowej było w historii kilka hitów z kategorii programów dla dzieci w wieku przedszkolnym, choćby Świnka Peppa, Śladem Blue i Dora odkrywa świat, ale choć z sukcesami żadna z tych produkcji nie zdominowała rynku, co udało się tylko Psiemu Patrolowi. Tymczasem przy stale rosnących dochodach i popularności wśród młodych odbiorców wydaje się, że niektórzy ludzie mieli pewne problemy z rysunkowymi szczeniakami. Jednym z głównych zarzutów był brak większej liczby postaci kobiecych. W oryginalnym Psim Patrolu Zuma jest chłopcem, a jedyną dziewczynką jest Skye, która zdaniem niektórych została stworzona w stereotypowym żeńskim stylu, odnosząc się do faktu, że jest znacznie mniejsza od innych szczeniąt i że jej strój jest cały różowy, co krytykujący uznali za głoszenie przesłania dla młodej publiczności, iż aby zostać zaakceptowaną w miejscu pracy, kobieta musi przybrać tradycyjnie kobiecy wygląd. I tak w drugim sezonie do ekipy dołączyła Everest, ratowniczka śnieżna rasy husky. W sezonie szóstym pojawiły się również bliźniaki Golden Retriever, Tak i Ella, dodając kolejną postać kobietą, a nowy pełnometrażowy film, o którym za chwilę porozmawiamy, przyniósł choćby bohaterkę jamnika o imieniu Liberty. Może to więc być postrzegane jako odpowiedź twórcy na te zarzuty, albo być może planowali oni taki rozwój obsady przez cały czas. Na razie wciąż pozostając przy temacie postaci kobiecych, a przede wszystkim dorosłych. Niektórzy rodzice mieli też ogromny problem z tym, jak pełnoletni ludzie są przedstawiani w serialu. Na przykład pani burmistrz Goodway według wielu wydaje się być przedstawiana jako nieudolna idiotka, która ma obsesję na punkcie swojego kurczaka, Chicaletty, co tylko wydaje się wywoływać u niej większy stres. Nie wspominając o tym, że w chwilach kryzysu często wpada w panikę, dopóki mężczyzna, a właściwie chłopiec i jego pieski, nie rozwiążą jej problemu. Niektórzy wskazywali jako przykład też pana Portera, który jest lekkomyślnym kierowcą narażającym życie swojego wnuka na niebezpieczeństwo. W tym miejscu można użyć argumentu, że to tylko bajka dla dzieci, która ma być zabawna, ale przecież bajki czegoś uczą, prawda? Jak wiecie, ciekawcy, nie da się zadowolić wszystkich. Inni nie zgadzali się z tym, że dziesięcioletni Ryder zdaje się nigdy nie chodzi do szkoły oraz z faktem, że wolno mu mieć tyle piesków.
No jak wspomnieliśmy, program wydaje się nie pokazywać żadnych wyraźnych morałów i nie daje lekcji oglądającym go dzieciom, choć jego kluczowa grupa demograficzna to wiek dwa do cztery. Ale z drugiej strony, czy każda rzecz musi być edukacyjna, a nie może być tylko zabawna? Tymczasem dochodzimy do kolejnej kontrowersji. W świetle zeszłorocznych protestów Black Lives Matter, które miały miejsce w Ameryce po tragicznej śmierci George'a Floyda z rąk policji, ale szczegóły tego wydarzenia możecie poznać w innym naszym filmie, który Wam polecamy, nawet Psi Patrol wywołał dyskusję i niejako skandal. A dotyczyło to nikogo innego jak postaci Chase'a, który jest psem policjantem. Niektórzy internauci nie zgadzali się na prezentowanie psa policyjnego jako oczywistego lidera i autorytetu w misjach, a inni sugerowali nawet, że to uczy młodą i wrażliwą publiczność, że policja jest bezsprzecznie autorytetem w naszym społeczeństwie, co w świetle wydarzeń z zeszłego roku jest zjawiskiem spornym i że tego rodzaju przekazy podprogowe nie są czymś dobrym dla odbiorców. Hmm, czy faktycznie o to chodziło twórcom? Cóż, ludzie odnajdujący przekazy podprogowe w filmach dla dzieci nie są niczym nowym. Na przykład popularna animacja Happy Feet Tupot Małych Stóp została nazwaną bezwstydną ekopropagandą, a sekretne życie zwierzaków domowych określono metaforą rasistowskiego ucisku. Jednak z Psim Patrolem sprawy potoczyły się tak źle, że ludzie wzywali wręcz do usunięcia Chase'a z bajki lub do zaprzestania emisji animacji. Kiedy na oficjalnym koncie na Twitterze Psiego Patrolu pojawił się post wyrażający solidarność z ruchem Black Lives Matter, który brzmiał, cytujemy: W solidarności Amplify Melanated Voices będziemy wyciszać nasze treści do siódmego czerwca, aby dać szansę na dojście do głosu czarnym, aby zostali usłyszani, abyśmy mogli nadal słuchać i pogłębiać naszą naukę. To w komentarzach pod tym wpisem rozegrała się burza. Niektórzy żartowali, aby odwołać emisję bajki całkowicie, ale inni na serio żądali usunięcia z programu. Jeden z użytkowników napisał, cytujemy: już zrobiliście pranie mózgu grupie dzieciaków, które uważają, że przedstawiciele prawa to szlachetny i sprawiedliwy zawód. Lepiej zlikwidować produkcję raz na zawsze, jeśli chcecie dokonać trwałej zmiany. Podczas gdy inni pisali proste odpowiedzi, takie jak usunąć Chase'a. W tamtym czasie była sekretarz prasowa Kayleigh McEnany w przemówieniu o niechęci Donalda Trumpa do anulowania kultury powiedziała, że bajka została odwołana, co najwyraźniej nie miało miejsca, ponieważ w lutym tego roku została odnowiona na dziewiąty sezon, a premiera pełnometrażowego filmu z jej serii datowana jest na trzeciego września, choć w Polsce już odbywają się pokazy przedpremierowe. To jednak wciąż nie koniec, bo nawet sam film wywołał trochę negatywnych komentarzy, choć nie na skalę przypadku Chase'a. Zatem co się stało? Otóż powodem kontrowersji była Kim Kardashian, która w oryginalnej wersji użyczyła głosu pudlowi o imieniu Dolores. Chociaż z jednej strony będzie to świetny sposób na przyciągnięcie większej liczby widzów do kin, mając w filmie słynną gwiazdę reality show, niektórzy nie byli do tego przekonani. Kilku zaniepokojonych rodziców wypowiedziało się w mediach społecznościowych, że siostra Kardashian, która zyskała sławę dzięki wyciekowi wideo dla dorosłych, nie jest najlepszą osobą do pojawienia się w kreskówce dla dzieci. Jednak należy zauważyć, że w ostatnich latach Kim koncentruje się na rozwijaniu swojego biznesu, chce zostać prawnikiem i dokonywać zmian, no i jest matką czworga dzieci, a dni skandali zdaje się mieć już za sobą.
W nowym filmie Ryder i bohaterskie szczeniaki muszą stawić czoła poważnym wyzwaniom. Niedawno wybrany burmistrz Humdinger wprowadza kompletny chaos do miasta przygód, zatem Ryder i szczenięta muszą uratować miasto. Humdinger jest zapatrzony w siebie, kocha tylko koty. Urzędnik wprowadza surowy zakaz wprowadzania psów. Nie wie jednak, że najlepszy na świecie zespół ratowników ma plan, aby powstrzymać jego pomysły wywrócenia miasta przygód do góry nogami. Ukochane postaci mają do dyspozycji zupełnie nowy sprzęt, który z pewnością sprawi, że dzieci będą błagać rodziców, aby kupili im kolejne nowe i zaktualizowane zabawki, które na pewno pojawią się w sprzedaży zaraz po premierze filmu. Ale powiedzcie ciekawscy, co myślicie o kontrowersjach wokół ukochanej przez dzieci bajki? Czy uważacie, że ludzie słusznie wytykają albo sprawę kobiet, albo policjanta? Jesteście fanami tej animacji? Wybieracie się do kina na film? Podzielcie się z nami swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej i jak zawsze nie zapomnijcie o polubieniu odcinka, jak i zasubskrybowaniu naszego kanału. Do usłyszenia wkrótce, cześć!